Ten budynek to Willa Polonia, Buska Galeria Sztuki. Każdy z nas powinien odwiedzić to miejsce i poznać jego bogatą historię. Cześć, jestem Filip. Pamiętacie mnie? Witam Was w mojej małej ojczyźnie. Na ostatnim filmie pokazałem Wam zabytki Buska Zdroju. Dziś zapraszam Was na spacer po Alei Mickiewicza w dwóch porach roku. Chodźcie ze mną. Aleja Adama Mickiewicza to najbardziej reprezentacyjna ulica znajdująca się w środkowo-południowej części Buska Zdroju. Deptak ma długość ponad 800 metrów, na którym usytuowane są ważne dla miasta obiekty. Przecinają go ulice Stefana Batorego, Leszka Marcińca oraz Ludwika Waryńskiego. Ulica nazwana jest od imienia i nazwiska znanego nam wszystkim poety polskiego, działacza politycznego uznanego za wieszcza narodowego i największego poetę polskiego romantyzmu. Napisał on takie dzieła jak Pan Tadeusz, Dziady, Ballady i romanse, Odę do młodości oraz sonety krymskie. Na początku alei znajduje się publiczna szkoła podstawowa nr 1 imienia Stanisława Staszica. Naprzeciwko szkoły znajduje się budynek Poczty Polskiej. Tu możesz nadać list i odebrać paczkę. Poniżej poczty znajduje się pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki. Przed budynkiem szkoły usytuowany jest pomnik Tadeusza Kościuszki. To właśnie przed nim odbywają się uroczystości państwowe. Przechodząc na drugą stronę, możemy dojść do zespołu szkół ponadpodstawowych imienia Mikołaja Kopernika. Idąc wzdłuż murów szkoły, dojdziemy do Urzędu Miasta i Gminy w Busku-Zdroju. W tym budynku urzęduje burmistrz miasta i gminy Busko-Zdrój. Tutaj także podejmowane są najważniejsze decyzje dla mieszkańców. Naprzeciwko urzędu znajduje się drugi bardzo ważny budynek, gdzie mieszkańcy mogą załatwić swoje sprawy. Jest to starostwo powiatowe. Aleja Mickiewicza to miejsce, gdzie znajduje się wiele instytucji. Tuż za moimi plecami jest Komenda Powiatowa Policji.
Zespół Szkół Techniczno-Informatycznych to kolejna szkoła na Buskiej Alei. To właśnie tu przed laty uczył mój dziadek. Zamek Dersława to jedyny zamek w Busku i on także znajduje się na Alei Mickiewicza. Budynek wybudowano w 1911 roku. Aktualnie mieści się tutaj pensjonat i restauracja. Pamiętacie, że również na Alei Mickiewicza znajduje się pomnik Leszka Czarnego? Wiele wydarzeń kulturalnych i artystycznych odbywa się właśnie w tym budynku. To Buskie Samorządowe Centrum Kultury. Aleja Mickiewicza to piękna promenada łącząca część miasta z częścią zdrojową naszego kurortu.